Witam, witam. Kolejny odcinek Lifeless Planet, która jak się okazuje wcale nie jest taka lifeless.
Okay, don't look down. Don't look down.
Ale jak to? Wydawało mi się, że zapisałem znacznie dalej. Aj, coś te zapisy automatyczne są bardzo automatyczne. Okej, co tak szumi? Gdzieś jest wodospad. Okej. Może za bardzo nie będę się...
That confirms it. This is not planet Earth.
To już skomentowałem. Sorry, no trochę się cofnęliśmy w czasie. Ale postaram się nie spaść i w związku z tym nie potrwa to jakoś strasznie długo. Kiedy udało mi się zlecieć i zginąć, to zapis automatyczny pokazał, znaczy wyszło na to, że jestem dalej. Łomot. Ale o łomocie też już mówiłem, nawet dokładnie w tym samym miejscu, nie szkodzi. Wiemy, że nie ma sensu iść nigdzie indziej, jak tylko do przodu. Szybciej? Czy da się szybciej? Nie wiem, czy da się szybciej. Ale haha. Tak. Muzyka wskazuje. No i to bardzo podobne miejsce, prawda? Tylko że tu jest tama Hoovera. Proszę bardzo, doskoczyłem bez używania. Teraz już bez zatrzymywania się biegnę w stronę tamy. Ho, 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 ho. Teraz mi to mówisz? No dzięki. Nie mamy paliwa do jetpacka. Ok, możemy tylko raz psyknąć. Na szczęście zapisuję się teraz w tym momencie, chociaż już temu nie wierzę. A, udało się. Dobra. I co teraz? Do góry chyba nie pójdę, bo nie dam rady wskoczyć. Chociaż... Nie, no dobra, tu jest zielono mi. Au.
Okej. Idę sobie w dół. Co spowodowało trzęsienie ziemi. I muzyka ucichła. Ale dajemy radę. Tu nawet udało się wskoczyć bez kombinacji. Niestety dzięki jakości grafiki nie bardzo widzimy, czy to się zawaliło na rurę i ją rozplaszczyło, czy tak miało być. Chyba nie, bo tu jakieś fragmenty oderwane są. Tak wyglądało, jakbyśmy tu mogli wejść do rury, ale nie możemy. W związku z tym, no nie wiem, gdzie iść, w którąkolwiek stronę się zwracam, jest przepaść. No cóż, spróbuję. Pójść może tam, tu może się da wejść do tej rury? Jak zeskoczę? Nie, no nie wygląda na to. Ale... Efekty stereofoniczne są jakby bardzo mocne. Dobra, spróbuję może zejść na dół. Trudno, najwyżej spadnę. <laughs> Chyba nie o to chodziło. Whee! Ała! <laughs> Samobójstwo. Okej. Dobrze, czyli nie tędy droga. Ale może tu by się udało wskoczyć? Nie, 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 nie sądzę, nie sądzę. To może tam. Au! Co? Tu? Tu? Może? Tu? Wygląda na to, że kawałek mogę zejść. I jest tam wlot rury. Aha, ała. Żebym się tylko nie zabił przy tych skokach. No przecież włączyłem hamulec. To będzie tricky. Ha, ha, ha! No, jestem z siebie dumny. <laughs> Latarka? Nie trzeba. To bardzo jasna rura.
Teraz tylko, żeby z niej nie wylecieć w dół, znowu dla odmiany. Hello, hello. Wracaj. No sorry, nie podejmuję się tłumaczenia, ponieważ internet nie wybacza błędów i w związku z tym mogę coś przetłumaczyć nie tak i zacznie się pisanie. No ale... A czemu nie jest po rosyjsku powiedziane? <laughs> Hej, hej, moment. No dobrze, ale co, nie macie już kontaktu z matuszką Rosją, żeby wam przez portal przysyłała żarcie i materiały? No konstrukcja imponująca, no nie sądzę, żeby to machnięte było z kilku rozłupanych kamieni. Tak. Nie, żeby coraz trudniej się chodziło, ale... Co to? Czy już mam zacząć się bać? Chyba nie, bo nie ma muzyki. <laughs> Ale tama wam pękła. O! Konstrukcja. Właściwie nawet cały rząd konstrukcji. A tu mamy drzwi. I niech zgadnę, nie da się ich otworzyć. No, nie ma w ogóle takiej opcji. Okej, to też będzie tricky. Tricky one. <laughs> Może tyłem. Kurczę. A może nie z tej strony? <laughs> No jakże. Hello? Hello? Chociaż gdybym zrobił to odpowiednio, może udałoby mi się zeskoczyć. Teraz w którą stronę iść? To wygląda dość ślisko. Aczkolwiek... Ja nie wiem, no spróbuję. Aczkolwiek wątpię.
Chociaż tu może coś być schowane. Nie. Nie, to się chyba nie uda. No, no, nie, nie, nawet nie próbujemy. Bo po co próbować się zabić, skoro mamy drogę prostą i zieloną. Co prawda usłaną kamulcami, ale jednak. To też miejsce się prosi, żeby mi zrzucić kamienie na głowę. No, prawda, był to jak do tej pory wypadek pojedynczy, ale muzyczka, która właśnie się pojawia, ona w ogóle nic nie chce sugerować, ale <laughs> może jednak iść górą. A jeżeli będę umiał. Nie, nie będę umiał. Nie będę umiał, idę dołem. Trudno. Raz się żyje. Zresztą nie poszedłem sobie zbyt daleko. O. Tak. Mam tylko jedno psyknięcie. To trochę mało. Muzyczka robi się... O! <laughs> Pożałowałem psyknięcia. Ajajajajajajaj. Tak. Słuchaj, Zenon. Nie rób tak. Trzeba to robić dokładnie, bo nie dolecisz. I teraz... Po co jest ten kamień? Co? No, żebym się nie zabił po prostu. Chyba dlatego. Bo skoro łomot, łomot przy zeskoku, to... Okej. Power Station. A właściwie to, co zostało z Power Station. Tu nie doskoczę. Chyba że po tych onych. A skoro można po nich wskoczyć... O! Cewki. Au. No, bez takich. Bez takich, że mi utkwisz.
Tak, tu mamy kilka rzeczy najwyraźniej do zobaczenia.
Подвижная механическая рука наконец работает. Мы обнаружили, что обычные батареи выходят из...
Okej. No, koledzy rosyjskojęzyczni niestety <laughs> zostali pozbawieni przez brak prądu możliwości przeczytania sobie. Znaleźli jakiś zielony ogień i młodszy technik zasugerował, żeby go użyć jako źródła zasilania. Po tygodniach pracy wreszcie się nam udało. Ramię wyprowadza moc bezpośrednio ze struktur. Idealne rozwiązanie, ok. Idealne rozwiązanie. W panelu sterowania były też opcje sterowania ramieniem.
Нам очень повезло, что по прибытию на эту планету здесь уже существовала сеть устройств, способных обеспечить все наши потребности в электроэнергии, невзирая на странность их внешнего вида и строения, которые мы быстро утвердили как нашу собственность. Однако любопытно, что системы управления для запуска этих устройств кажутся предназначенными для очень высоких существ, гораздо более высоких, чем человек или что-либо, с чем мы столкнулись здесь с момента нашего прибытия. Несмотря на это, наши отличные инженеры быстро придумали оригинальное техническое решение. При помощи этой механической руки мы в состоянии добраться до самых высоких мест, что дает нам возможность приводить в действие нужные устройства. И все же причина такой высоты этих систем управления остается загадкой. Были ли другие гости на этой планете еще до нас? Или, может, здесь существуют и другие формы жизни, помимо сугубо растительной?
Okej. Wyszło na to, że wszystkie tutaj systemy są jakby skonstruowane dla istot wyższych niż ludzie. I żeby sobie do nich sięgnąć, znaleźli tutaj takie automatyczne ramię. Zagadką jednakże jest także to, skąd tutaj takie ramię, bo jeżeli konstruktorzy byli wysocy, to ramię było im niepotrzebne, czyżby był tu ktoś jeszcze. Tak. No nic nie chcę mówić, ale muszę zajrzeć do opcji, bo tym ramieniem jakoś się steruje.
M, M, M. Ok, włączamy ramię przy pomocy M i M. I wtedy? Nie. Nie wiem, może ono się włącza dopiero wtedy, kiedy jest potrzebne. A jak będzie potrzebne, to może będzie już, chociaż może tutaj było potrzebne do czegoś. A M. Nie. Też zauważyłem w czasie nagrywania, że dość głośno jest klawiatura. No niestety, no system nagrywania, znaczy rozstawienia sprzętów. No, na biureczku mam tak ustawiony pod książki czytane, które to książki czytam bez użycia komputera stacjonarnego. I stąd klawiaturka trochę sobie szumi. Całkiem niedawno widziałem film, że gdzieś na Syberii dokładnie takie samo, dokładnie identyczne ustrojstwo sobie stało, tylko że tamto było jakby nieczynne. Okej. Podejrzewam, że wkrótce będzie mi potrzebne ramię. Ramię. M. M. No. Hello. Coś włączyłem. Aha! Windę! <laughs> Okej. <laughs> O, tylko nie zeskocz z tej windy. Ha, czyli zielone coś świecące to źródło energii, rozumiem. I tutaj w tych cewkach zielone coś jest przekształcane w energię do zasilania naszego kołchozu badawczego. Okej, tu coś tak jakby się chciało zawalić.
Albo już się zawaliło, a teraz tylko straszy. Jak do tej pory żadne burze piaskowe tutaj nie latały, w związku z tym ta jest jakby troszeczkę podejrzana. Okej. Mamy tu jakiś, ale nie działa. A tu mamy jakiś. Aha, no ale myślałem, że no nie mam triggerów podłączonych, więc... A. Okej. Aha, chyba mam to włożyć do środka, dobra. Tak myślę. Nie. Może M. Nie. Nie w tą stronę. Wracaj. M. Okej. Mamy napięcie. Tylko nie wiemy, co dalej. Może tutaj da się jakąś windę sprowadzić? Teraz? No da się, da się, a jakże. Co dość zabawne, a może nie bardzo zabawne, ale w tych rosyjskich badawczych cewkach, nie wiem do czego tam one w końcu były, ale w takich właśnie zespołach cewek te olbrzymie kaloryfery, które nie są kaloryferami, tylko izolatorami ceramicznymi, były produkcji NRD. Ciekawe, czy te tutejsze również są produkcji NRD.
To jest jedna ciekawa rzecz, a druga ciekawa rzecz to ciekaw jestem, gdzie nasza koleżanka i czy nadal uważa, że ją śledzę, bo skoro jej nie widzę, że ona tędy szła, to chyba nie może uznać, że ją śledziłem. Okej, chyba zeskakujemy i będzie to droga bez powrotu. No dobra. Manipulator? Manipulatorem by go? No nie chcę nic sugerować, ale chyba mamy tam przejść, a nie wiem jak. Nie. Nie, manipulator się włącza tylko wtedy, kiedy ma się włączyć, bo pojawia się nam ikonka. Na pewno nie w dół. Oho! <laughs> Jasne. Jasne. A. Jak się go do... A, nie, nie trzeba go było. Sam się detonował. Wziąć drugiego? No po co będę chodził dwa razy? Ale jak go wezmę, to już go muszę położyć i wybuchnąć. Nie, nie biorę, ponieważ może się okazać, że będzie mi potrzebny w inny sposób. Stanowczo tu za cicho i to coś może mi nie działać, aczkolwiek jeżeli nie spróbuję, to się nie przekonam. Aha, no właśnie. Czasem proste rozwiązania.
There's something odd about that storm.
<clears throat> Tak? Ja bym powiedział, że nie tyle dziwnego, co raczej przerażającego. No ale na razie nic nie mogę zrobić, bo jadę na kolejce linowej, która jakoś tak dziwnie działa. Zamiast lina się przesuwać, to przesuwa się po niej haczyk, co zwykle w kolejkach linowych się tak nie dzieje. A czy w niektórych się tak dzieje, ale wtedy mają dwie liny.
Okej. Może przed tą burzą powinienem zdążyć do tego czegoś. A to coś to są wielkie drzwi. A wielkie drzwi nie wyglądają mi na ziemskie drzwi. Szczególnie, że schodki. O! Wow! Sięgnijmy do klamki. Pytanie tylko, co mam z tym zrobić? Nacisnąć po prostu? No nie. To tylko środkowe. Okej. Dolny był dobrze. Górny. Okej. Ten też jest dobrze. A, widzicie. No i trzy. Trzy wciśnięte. A to co znowu? Aha, pewnie ekran wczytywania. Zmieniło nam się środowisko. Zmieniła się pora dnia. No, drzwi otwierały się bardzo długo. No dobra, myślę, że chyba uznamy to sobie za odcinek, ponieważ bez przesady z ich długością, bo nikomu się tak długich nie chce oglądać. Stąd taka troszeczkę moja niechęć do transmisji na żywo, bo ja mogę sobie transmitować, jeżeli nawet ktoś ogląda ją na żywo, no to okej, ale one potem się pojawiają w postaci takich bardzo długachnych filmów, których już nikt nie ogląda. No cóż, może się mylę. No cóż, w tym odcinku to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym.